Witajcie, kochani. Pewnie część z Was zna mnie z kanału Czesia. Czasami się razem przejawialiśmy w różnych czytaniach albo występach tutaj u nas, w Zwierciadło Przyrody i BezChaosowania razem, czyli u nas w Artygaju. No i przyszedł taki czas, że bez uprzedzania zdarzeń, po zakończeniu pewnego etapu w rozwoju duszy i w otwartości na nowe, świeże i lekkie, przyszła taka gotowość na kolejny powiew czystej możliwości, gdzie z wiatrem w żaglach popłynę spokojnym oceanem i będę się z wami dzielić różnymi swoimi też przejawami. Bo po ostatnim przejawieniu się energii, jaka była w formie słów, popłynęła ze źródła przez narzędzie zwane Jaula, zostałam przez Czesia jakby zachęcona i zapytana zarazem. To jest dobre i doświadczone. Wspomniałem już nieraz o możliwości kombinacji montażowej twych słów i zdjęć na kanał YouTube'a. No i tym razem propozycję i zaproszenie przyjęłam w gotowości z radością, tym bardziej, że ani zdjęcia, ani słowa nie są moje. Bóg daje w formie takich i innych przejawów i talentów, aby z radością się spontanicznie ze światem dzielić, co też właśnie zamierzam czynić. I Czesiu będzie montował wraz ze mną te przejawy, które uznamy za istotne, żeby się z wami dzielić. Tak więc w każdą niedzielę, a to już od jutra, oddana prowadzeniu, będę pojawiać się koło południa w tak zwanym wejściu audycji, kompilacji, cyklu, jak tam można nazwać, zatytułowanej W sumie i połączeniu, w której słowa i obraz w formie obrazów, zdjęć czy nagrań wideo będą wybrzmiewać w kilkuminutowym przedstawieniu. Być może zdążę już na jutrzejszy odcinek skomponować i nagrać muzykę do tego spektaklu. Dzisiaj mam fajną zabawę na wieczór, także zapraszam serdecznie na jutro. Może zdradzę pewien fragment zapowiedzi, wspominając, że tekst jest z ostatniego mojego wpisu na blogu i że ten przepływ, którego podstawa pojawiła się rano i która została dopisywana w edycji, niemal jak w notatkach zeszytowych, które to notabene przejawiły się w dalszej części już poza publikacją, pojawią się jutro w całości w tej audycji.
Cykl ten będzie publikowany na kanale Czesia, który głównie Czesiu prowadzi jako założyciel i od wielu lat z lektorskim montażowym zaangażowaniem przekazuje różne treści o tematyce Wam już znanej, między innymi słowiańszczyzny, życia w łączności z przyrodą, lecznicy naturalnej, nauki o człowieczeństwie czy duchowości czerpanej z wszystkich nurtów wiedzy i filozofii. Jak już wspomniałam, można tam znaleźć również nasze wspólne poczynania i działania w obrębie Puszczy Noteckiej i rzeki Warty, gdzie mieszkamy. Czasem trafiały tam też i moje zdjęcia jako tło do czytań tekstów, zaproszenia do ekosklepu z rękodziełem i ziołami, czy czytania treści istot bliskich sercu, na przykład Ramany Maharishi. Ponieważ kanał Czesia dzięki Wam też jest rozwojowy, dlatego zaproponowanie przez YouTube zamieszczenia większej ilości reklam skutkuje niemal stałym, choć niewymiernym, jeśli chodzi o ilość godzin pracy, dochodem, co jednak pozwala nam na bardzo skromne prowadzenie życia w obecnej formie i bezpośredniej bliskości z przyrodą, jaką oboje kochamy. Później większość mych nagrań, jak i inne przejawy można też znaleźć na moim kanale Zwierciadło Przyrody na YouTubie, jak również na stronie zwierciadłoprzyrody wordpress.com. Pomału, tak z wolna będziemy pojawiać się tu z Wami i dla Was. Pojawią się też różne nowości, które już wraz z myślą, choć bez oczekiwań, wysłałam ku przestrzeni źródła. Kochani, no z wdzięcznością ogromną dziękujemy wszystkim, którzy nas wspierają oglądając filmy, jak również darczyńcom przepływów z serca do serca. I zapraszamy wszystkich serdecznie. No i na koniec wraz z zaproszeniem, oprócz ćwiczeń jogi rąk i nóg oraz jogi twarzy, przyszło mi ćwiczyć jogę wymowy. No cóż, że ze Szwecji. A w tle słychać moje przedwczorajsze przygrywanie na hamaku, na handrumie i trzask drewna w kominku.
Super.